Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja jak komuś na przykład pomogę, to od razu mam takie inne nastawienie do życia i jak słyszę czasem właśnie historie, że niektórzy ludzie borykają się z różnymi chorobami, z różnymi problemami, które utrudniają im codzienne funkcjonowanie, to po prostu strasznie smutno się człowiekowi robi, że takie rzeczy mają miejsce. Więc powinniśmy się, słuchajcie, cieszyć z tego, że jesteśmy zdrowi, że wszystko jest w porządku. Więc jeżeli mamy taką okazję, to po prostu pomagajmy, będzie nam wszystkim lepiej. Pamiętam, jakoś po świętach wracałem do Warszawy pociągiem i na jednej ze stacji wsiadł starszy pan z walizką, który podchodził do ludzi w pociągu i prosił o to, żeby złożyli się na bilet, bo po prostu nie ma pieniędzy. Nie znałem przyczyny, nie wiedziałem, o co chodzi, ale rzeczywiście, słuchajcie, ludzie nie chcieli mu pomóc i nikt nie wyjął nawet 5 zł czy w ogóle jakiegokolwiek grosza z portfela. I coś mnie tak w ogóle chwyciło za serce, że podszedłem do niego i rzeczywiście pomogłem. Dałem mu trochę pieniędzy i widziałem taką szczerość w jego oczach, że rzeczywiście był mi bardzo wdzięczny. I taki dzień uzmysłowił mi, że naprawdę warto pomagać i to od razu zmienia nasze nastawienie. Pamiętajmy o tym.